Witajcie moi drodzy, szybciutkie nagranie. Jutro, e, czyli to będzie dwudziesty siódmy, dwudziestego siódmego sierpnia, mamy Ekadashi, ostatnie w wakacje Ekadashi. Ekadashi jest postem dla zdrowia. Jeśli nie wiesz, czym jest Ekadashi, to zapraszam Cię do odszukania wcześniejszych filmów na TikToku, które już wrzuciłam, oraz, oraz do wejścia na moją stronę internetową zielarz polska kropka p l. Tam w zakładce Wylecz to znajdziesz więcej informacji o Ekadashi oraz terminy tych jakże fantastycznych, prozdrowotnych postów dla zdrowia. A więc, moi drodzy, pamiętajmy o tym, że nasz organizm pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Powinniśmy co jakiś czas dać mu odpocząć i ten czas to właśnie Ekadashi. Dwa razy w miesiącu. Na cztery dni przed pełnią i na cztery dni przed nowiem. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, abyście zaczęli dbać o siebie razem z Zielarz Polska. Dzięki wielkie za uwagę. Marta Banasiak, trzymajcie się. Pa!